Jean de La Fontaine. Najpiękniejsze baśnie. Czyta Barbara Tlaga. Rada myszy. W pewnej wsi mysi ludek od dawna żył szczęśliwie w spokoju i pomyślności. Pewnego fatalnego dnia, niestety, przybył z dalekich stron pewien kocur imieniem Gryziskwarek i rozpoczęła się tragedia. Gryziskwarek był wielki i gruby. Miał czarną, lśniącą sierść, fosforyzujące zielone oczy, pazury, zęby ostre jak brzytwa i aksamitne łapy. Przede wszystkim zaś przepadał za myszami. W kilka tygodni urządził wśród nich taką jatkę, że z licznego ludku pozostała tylko niewielka, przerażona garsteczka, kryjąca się bez przerwy w norkach, nie mająca odwagi wychylić nawet nosa w poszukiwaniu czegoś do jedzenia. W końcu któregoś dnia Gryziskwarek zadowolony i dobrze odżywiony postanowił, że nadszedł czas poszukać sobie towarzyszki życia i założyć rodzinę. Zjadł ostatni obfity posiłek i oddalił się z wioski. Wiadomość rozeszła się lotem błyskawicy wśród ocalałych myszy. Gryziskwarek poszedł sobie, jednak niedługo wróci i będzie jeszcze bardziej głodny niż zazwyczaj. Musimy skorzystać z jego nieobecności i zwołać radę, żeby wymyślić, jak się bronić przed tym mordercą. Zaproponowała pewna stara mysz, ciesząca się opinią bywałej w świecie i bardzo mądrej. Narada odbyła się w piwnicy. Obecni byli na niej wszyscy, którzy ocaleli. Stara mysz zabrała głos. Kiedy siedziałam zamknięta w mojej norce o pustym żołądku, miałam wiele czasu na rozmyślania. Wreszcie wpadłam na genialny pomysł. Wszystkie myszy z napięciem wpatrywały się w jej pyszczek, modląc się z całego serca, aby rzeczywiście istniał sposób wyjścia z tej sytuacji. Gryziskwarek, jak dobrze wiemy, podjęła stara mysz, atakuje znienacka. Ponieważ jest bardzo zwinny i cichy, zachodzi nas od tyłu i nawet się nie spostrzegamy, jak już jesteśmy w jego pazurach. Jednak gdybyśmy słyszały, jak się zbliża, wszystko wyglądałoby inaczej. Słusznie, przyznały myszy. W takim razie co byście powiedziały na to, żeby przywiązać mu do ogona dzwoneczek? W ten sposób będziemy słyszały go już z daleka i będziemy mogły na czas schować się w naszych norkach. Wszyscy przyklasnęli z zapałem. Teraz jednak trzeba było rozwiązać jeszcze jeden problem. Kto przywiąże dzwoneczek do ogona strasznego gryziskwarka?
Ja nie, powiedziała od razu jedna z myszy. Mam straszny katar i ciągle kicham. Gryziskwarek od razu by mnie odkrył. Ja nie umiem wiązać supełków, dodała druga pośpiesznie. Dzwoneczek od razu by się odwiązał i byłby ze mną koniec. Jeśli o mnie chodzi, dodała trzecia mysz, właśnie przeprowadzam się do bezpiecznej norki. Jestem bardzo zajęta. Ja bardzo się boję Gryziskwarka. Trzęsą mi się łapki, jak go tylko zobaczę, przyznała jedna bardzo młoda i naiwna myszka, która nie nauczyła się jeszcze udawać. Co tu robić? Krótko mówiąc, mimo że pomysł starej myszy wzbudził powszechny entuzjazm, nie znalazł się nikt, kto miałby odwagę wprowadzić go w życie. Zebrani rozeszli się w ponurych nastrojach, nie znalazłszy żadnego rozwiązania. Następnego dnia powrócił Gryziskwarek. Był w bardzo złym humorze, ponieważ nie udało mu się znaleźć godnej siebie towarzyszki życia. Pragnął, żeby miała szarą, jedwabistą sierść, krótki ogon i błękitne oczy. Podróż sprawiła, że miał ogromny apetyt, dlatego zaraz zabrał się do pożerania wszystkich myszy, które wpadły mu w pazury. Jeśli podobają Ci się moje audiobooki, bardzo proszę o subskrypcję oraz pozostawienie łapek w górę.